Firma Manitou wprowadziła w tym roku nowy typoszereg maszyn ładowarek teleskopowych o nazwie NewAg. Główny trzon sprzedaży Manitou mają stanowić ładowarki teleskopowe siedmiometrowe, modele siedem trzy siedem i siedem trzy trzy. Głównymi różnicami między tymi modelami jest moc silnika, rodzaj przekładni oraz rodzaj zastosowanej hydrauliki.
Ładowarki teleskopowe o wysokości podnoszenia siedmiu metrów stanowią najpopularniejszy segment tego typu maszyn na naszym rynku. W zakres ten wpisują się ładowarki Manitou nowej gamy o nazwie NewAg. Prezentujemy dwa flagowe modele maszyn francuskiej marki M L T siedem trzy siedem sto trzydzieści P S oraz M L T siedem trzy trzy sto pięć. W obydwu maszynach zamontowany jest taki sam silnik marki Deutz z czterema cylindrami i o pojemności skokowej trzy i sześć dziesiątych litra, ale o różnej mocy maksymalnej. W modelach M L T siedem trzy trzy silnik ma moc maksymalną sto pięć koni mechanicznych, z kolei w modelach siedem trzy siedem silniki osiągają moc maksymalną stu trzydziestu koni mechanicznych. Ładowarki tych obu typoszeregów różnią się zasadniczo zastosowanymi przekładniami. W układzie napędowym Manitou siedem trzy trzy producent zamontował mechaniczną ręczną przekładnię z czterema biegami do przodu i czterema biegami do tyłu. Zmiany kierunku dokonujemy poprzez czerwony przycisk na joysticku. Z kolei przycisk na głowni drążka zmiany biegów odpowiada za załączanie sprzęgła. W ładowarkach z symbolem siedem trzy siedem znajduje się sześciobiegowa przekładnia mechaniczna typu Power Shift z możliwością zmiany biegów także w trybie automatycznym. Przekładnia ta oferuje trzy biegi do tyłu. Ręczna zmiana biegów odbywa się poprzez przyciski plus i minus umieszczone na joysticku obok czerwonego przycisku zmiany kierunku ruchu maszyny. Producent ładowarek w wyposażeniu standardowym montuje różne rodzaje pomp hydraulicznych, z czym wiąże się inny wydatek oleju i szybkość reakcji ramienia oraz zastosowanych narzędzi podczas pracy. W modelach siedem trzy siedem w standardzie jest montowana pompa wielotłoczkowa o zmiennym wydatku, wynoszącym maksymalnie sto pięćdziesiąt litrów na minutę. Z kolei w ładowarkach typu szeregu siedem trzy trzy producent w standardzie montuje pompy zębate. Na nasz rynek jednak, jak informuje Wojciech Mańkiewicz z Manitou Polska, odpowiedzialny za sektor sprzedaży maszyn dla rolnictwa, ładowarki typu siedem trzy trzy zamawiane są wyłącznie z pompami wielotłoczkowymi o identycznym wydatku jak w maszynach siedem trzy siedem. Choć z zewnątrz maszyny są wręcz identyczne, to ładowarka teleskopowa NewAg M L T siedem trzy siedem sto trzydzieści P S jest maszyną o większych możliwościach od M L T siedem trzy trzy sto pięć. Przede wszystkim może unieść cięższy ładunek, gdyż jej maksymalny udźwig wynosi trzy tysiące siedemset kilogramów.
Jest ona także nieco dłuższa i cięższa. W porównaniu do modelu siedem trzy trzy jej masa całkowita jest wyższa o około siedemset kilogramów. Manitou M L T siedem trzy trzy sto pięć to ładowarka o udźwigu maksymalnym trzy tysiące trzysta kilogramów, a jej teleskopowe ramię osiąga taką samą wysokość jak M L T siedem trzy siedem sto trzydzieści P S. To jest sześć i dziewięć dziesiątych metra. Na uwagę zasługuje kabina nowych ładowarek Manitou. Nie tylko z powodu lepszego wyciszenia, ale również komfortu, w jakim pracuje operator. Odznacza się ona łatwym wejściem, co zapewnia umieszczony w obrysie kabiny stopień, tak zwany Easy Step, oraz dwa uchwyty po bokach drzwi. Producent zamontował na dachu kabiny opatentowanej konstrukcji osłonę górnej szyby. Ma ona tak wyprofilowane elementy, że operator podczas manewrowania i układania ładunków cały czas w niezakłócony sposób może śledzić wzrokiem ramię teleskopowe z umieszczonym na nim ładunkiem. W kabinie zastosowano wygodny pneumatyczny fotel operatora. W gamie ładowarek NewAg producent umieścił joystick na podłokietniku zespolonym z fotelem. Dzięki temu podczas pracy wielofunkcyjna dźwignia unosi się i opuszcza wraz z fotelem, co pozwala operatorowi wykonywać joystickiem pewne i precyzyjne ruchy, nawet podczas jazdy po nierównościach. Manitou posiada wygodne rozwiązanie w postaci elektrycznie sterowanej szyby drzwi. Po wciśnięciu przycisku opuszcza się ona i chowa w nich, podobnie jak ma to miejsce w pojazdach samochodowych. Poza przyciskiem opuszczania szyby na drzwiach znajduje się także w modelach siedem trzy siedem przełącznik do ustawiania lusterek umieszczonych z prawej strony maszyny. Lusterka mogą być podgrzewane. Nowe ładowarki Manitou mają także system amortyzacji ramienia roboczego, tak zwany Active C R C. Układ ten absorbuje pionowe ruchy wysięgnika, zarówno pod obciążeniem, jak i podczas jazdy bez ładunku. Dzięki niemu negatywne ruchy i naprężenia są niwelowane. Poruszanie się maszyną jest bardziej stabilne, komfortowe i bezpieczniejsze, zarówno dla operatora, jak i ładunku. Maszyny NewAg są proste i łatwo się nimi pracuje. Mają także ułatwioną obsługę serwisową. Producent pomyślał o tym i na przykład wyprowadził przewody smarowania w dogodne miejsca. Na przykład smarowniczki elementów wysięgnika znajdują się z tyłu maszyny na obudowie, a smarowniczki elementów osi kół umieszczono na wspornikach ich błotników. W obu ładowarkach są także schowki zamykane kluczykiem. Jeden znajduje się na zewnątrz, pod przednią szybą, drugi zaś większy, o pojemności piętnastu litrów, obok stopnia kabiny. Można tam zmieścić na przykład demontowaną lampę ostrzegawczą.
W modelu M L T siedem trzy trzy jest standardowo dostępny cyfrowy wyświetlacz o przekątnej ekranu cztery i trzy dziesiąte cala, a w modelu M L T siedem trzy siedem są dostępne dwie wersje wyświetlaczy o przekątnej cztery i trzy dziesiąte cala oraz siedem cali. Obydwa mogą pracować w technologii C A N bus, przy czym ten ostatni może współpracować z dwiema kamerami, na przykład kamerą cofania i kamerą umieszczoną na teleskopie. Każdy z tych monitorów współpracuje i jest sterowany za pomocą nawigatora znajdującego się w podłokietniku, co sprawia, że kontrola i ustawianie wszystkich funkcji monitorów są bardzo łatwe.